Oni chyba nie ogarniają, kurde, szkoda, że nie mam... Aj! Wiecie co mam? Kurde, mam ten. Mam przecież perełkę, więc teraz ją użyję. I teraz szybko! Spychamy wszystkich, okej. Co tu się dzieje? Wow! Siemaneczki, ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Wallsów na moim kanale. Ja jestem AutomattPL i zapraszam do oglądania, słuchajcie, kolejny odcinek z The Wallsów. I dzisiaj, jako że jest Dzień Dziecka, 1 czerwiec, to mam dla was sporo tutaj ciekawych voucherów, bo co 100 łapek będę wam dawał tutaj na zmianę voucher na 15 dni na SVP i voucher na 1000 albo 2000, już nie pamiętam naprawdę, monet na The Walls, czyli właśnie tutaj na tym trybie, na którym gramy, a na 500 łapek, jeżeli tyle dobijecie, będzie specjalny voucher na 30 dni na SVP, więc myślę, że warto już tutaj dać łapkę w górę, o ile oczywiście chcecie, bo tutaj do niczego jak zwykle nie zmuszam i oczywiście życzę jak najbardziej wszystkiego najlepszego wszystkim tutaj dzieciakom, i to młodszym, i to starszym, i żebyście mieli jak najlepsze prezenty tutaj od rodziców, żebyście jak najlepiej spędzili ten dzień oczywiście, no i żebyście po prostu mieli jak tutaj najlepsze gry na Craft Gamesach i w ogóle gry w Minecraftach, w ogóle gry we wszystkie gry. No i słuchajcie, chciałem was także poinformować o tym, że w środę o godzinie prawdopodobnie od 18 do 21 będzie specjalny live z okazji tego Dnia Dziecka. Nie zrobię tego w poniedziałek właśnie dzisiaj, no ponieważ jeszcze szkoła jest i jeszcze trzeba się tym niestety, a może niestety zająć. No i trzeba tam wszystkie sprawdziany, które były zaległe niekiedy napisać, jakieś tam podyskutować z nauczycielami o oceny, żeby po prostu wszystko było już jasne, klarowne i tak dalej, i tak dalej. No bo wiecie, sama czwórka, sama piątka tutaj się na koniec roku nie wystawi, trzeba naprawdę o to powalczyć, a myślę, że jest warto, bo ja tak naprawdę już jestem trzecia klasa gimnazjum, więc jeden krok tak naprawdę od liceum mnie tutaj dzieli tak naprawdę, więc ten livestream specjalny będzie w środę o godzinie prawdopodobnie mówię, bo jeszcze nie wiadomo <laughs> jak to będzie, od 18 do 21, może nawet do później, jeszcze później, może gdzieś do 22 nawet zrobimy, zobaczymy jeszcze. W każdym razie mam na tego livestreama dla Was na pewno wiele losowań, również na SVP na 15 dni, na tego serwera, na Craftgames. Również mam dla Was losowania na monety i to na czat będę rozdawał i to będę losował, naprawdę będzie masakra tutaj z tymi monetami. Chyba mam monety na 2000 monet, tak 5 razy 2000 monet, na Skywarsy, na The Wallsy, więc kurde ludzie, naprawdę masa, masa, masa tego będzie. Taką mam przynajmniej nadzieję. No i będzie także specjalne losowanie na CSGO. Będzie tutaj dla Was do wygrania CS-ik, dokładnie. No będzie to po prostu tak zwany giveaway, czyli po prostu losowanie. Komu się przyfarci, ten będzie miał ten klucz. Ja mam tego CS-a na Steamie dokładnie jako prezent tutaj dodany. Nie wiem, czy Czy teraz zobaczycie screena z mojego Steama tutaj, jak to wygląda u mnie, żebyście po prostu nie, żeby to nie było uznane jako słowa rzucane na wiatr, żeby to nie było uznane słowa, a ta, pewnie, że nam dasz, pewnie Automatt, ale w ogóle nie masz takiego CS-a i co? Oczywiście zapraszam też do live streamów, bo bardzo często, co 2 dni tak naprawdę, niekiedy nawet codziennie robię te live streamy, zwykle o 19 właśnie godzinie, chociaż w niedzielę, wczoraj, zrobiłem go o 13, więc to też różnie bywa, ale śledźcie Facebooka, śledźcie Skype'a, śledźcie YouTube'a, bo tam wszystkie informacje o live streamach oczywiście są i macie wszystko po prostu na bieżąco. W przyszłości też zamierzam zrobić grupę po prostu dla widzów, gdzie będziecie mogli dostawać te informacje jeszcze szybciej, jeszcze lepiej, no i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście słuchajcie, czy coś mogę sobie kupić stałego? Chciałem sobie kupić pajęczyny, powiem wam szczerze, stałe tutaj, ale chyba się nam nie uda, no chyba się nam nie uda. Trochę nam tutaj monet jeszcze brakuje. Aczkolwiek, no mam nadzieję, że już na następnym odcinku uda nam się tutaj coś zakupić. Na pewno na Skywarsach postaram się już o Super Ninja, chociaż już nie pamiętam, ile kosztowało tak naprawdę, już nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, ale mam nadzieję, że uda mi się zdobyć już na tyle monet, żeby kupić tą już, kurde, super moc, no, która jest naprawdę sporo OP, naprawdę daje bardzo mocny i zauważalny w ogóle tutaj progres w grze, naprawdę można się nieźle tutaj obronić przed przeciwnikami tą super ninją. Ale dobra, nie będę tutaj gadał o Skywarsach, skoro gramy tutaj naprawdę The Walls. Słuchajcie, 5 minut do opadnięcia ścian, więc ja tutaj się przygotuję, no i widzimy się oczywiście tuż przed opadnięciem ścian. Okej, jesteśmy tuż przed opadnięciem ścian, słuchajcie, zostało już tutaj paręnaście dokładnie sekund do tych opadnięcia tych ścian, więc słuchajcie, od razu sobie damy tutaj potem na speeda, żebyśmy mogli tutaj się migać oczywiście jak najszybciej. Mamy 2 minuty, okej, spoko, spoko. Wezmę sobie tu jeszcze mięso, jemy refila i oczywiście lecimy na środek, żeby się naparzać z przeciwnikami, oczywiście zgarnąć przy okazji tutaj jakieś refilki i tak dalej. Słuchajcie, zobaczymy, co tutaj nas czeka. Ktoś tu w ogóle idzie na górę z tego, co widzę. Tego tak niespecjalnie chcemy sobie go bardziej tutaj zabić w tej chwili, ale nie wiem, czy do niego dotrzemy. Nie pamiętam, w którym jestem teamie w tej chwili. Cholera, cholera, tutaj mnie tutaj zepchnął, to mi się nie udało bynajmniej. Dobra, my jesteśmy w teamie drugim, dobra, więc tutaj jest nasz kolega tak naprawdę i będzie nam tutaj, mam nadzieję, pomagał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tej sytuacji. Dobra, spróbuję tutaj obejść tak bardziej naokoło. Przecież jak to bardziej naokoło, okej. Oni chyba nie ogarniają, kurde, szkoda, że nie mam... Aj! Wiecie co mam? Kurde, mam ten. Mam przecież perełkę, więc teraz ją użyję. I teraz szybko spychamy wszystkich, okej. Co tu się dzieje? Wow! Dejon, żyje, żyje! Nice! Pospychaliśmy wszystkich, którzy tutaj byli, nieźle się poleciało. 4 zabójstwa! Ja pitole! Patrzcie, wszystkich ich tutaj zepchnęliśmy bez koksa tak naprawdę. Ta akcja była przepiękna, naprawdę. Ta akcja była przepiękna i możecie mi tutaj naprawdę pogratulować. Ale mi się udało, to było niesamowite, naprawdę. Szkoda, że nie pomyślałem od razu o tych perłach, bo tak to bym normalnie po prostu od razu tutaj sobie wszystko zrobił. Cholera, tutaj Boję się tego ziomeczka na dole, boję się, że on będzie miał jakiś dobry enchant. Co tak stanął? O, właśnie tak. O to mi chodziło i teraz go bijemy, teraz go bijemy. On nie ogarnął, on nie ogarnął, będzie jadł koksa i kurde, zjadł, dobra. Też sobie zjemy koksa od razu, nie będziemy co tutaj się klepotać bez koksa, bo ostatnio zbyt często liżę te koksy albo próbuję orać, a Barpeć jest z tego co wiem w miarę ogarnięty, więc nie będę tutaj za bardzo uciekał. Nie wiem, co on teraz robi w tej chwili. Tu jest w ogóle jakiś czerwony, patrzcie, dobra, dobijemy go w takim razie. Jest nasz kill, jest nasz kill, dobra. Barpeć, nie wiem co on robi, nie wiem co on robi tutaj naprawdę. Nie wiem, czy Barpeć, czy Barpec, o Boże, ale tutaj wywala TNT, ale to mu się nie udało. Dobra, będzie uciekał, <laughs> będzie uciekał, widać, że już mu się koks kończy. On chyba nie jest aż taki ogarnięty, jak myślałem rzeczywiście, Boże święty, ale tutaj szaleje z tymi TNT, ale gościu już nie ma szans, już tutaj pada, widzę, a jeszcze mu trochę tutaj się udało uciec z tego co widzę. Jeszcze tutaj próbuje coś zdziałać, ale to już nie będzie długo trwało, to nie będzie długo trwało, zwłaszcza że tutaj już go prawie dorwaliśmy. Próbujemy teraz go złapać, ale piękny księżyc, naprawdę. Wprawdzie, że nie ma tutaj tak naprawdę księżyca, w sensie, że nie wiem jak to się nazywa, nie pamiętam jak to się nazywało, w każdym razie wiecie o co chodzi, ale i tak świeci, dobra, to jest po prostu urok shaderków, prawda? Teraz skręcił w lewo, kurde. Tego się właśnie obawiałem. No i nie wiem jak go teraz tutaj dogonić, no bo mi się chyba skończyła ta potka na speeda niestety. No długo mi się nie przydała tak naprawdę, więc chyba będę musiał wymyślić jakąś inną taktykę na to. Jezus Maria. Ale tutaj nagle się odpalił. Cholera jasna, no patrzcie co się stało. Zablokowałem się przez te potki. Nie wiem, czy w ogóle dobrego miecza używam do klepotany. Oj, gościu już nie ogarnie. Dobra, to już jest win for me. Dobra, nice. Chociaż było blisko, mieliśmy dwa serca, tylko nie zauważyłem tego tak naprawdę tutaj, więc no jednak musiałem być bardziej ostrożny. To jest jakiś Sharpness 3. Gdyby udało mi się te dwa miecze połączyć, to byłby naprawdę bardzo ciekawy miecz tutaj. Czy ja słyszałem tutaj, jakby ktoś kopał i expa dostawał? Tak mi się przynajmniej wydawało, więc ktoś tu może mnie zaskoczyć. Będę musiał uważać tutaj na pewno. Dobra, tymczasem sobie zrobię na pewno hełm, chociaż nie jestem pewien. Zrobić hełm, dobra, nie będę hełmu robił, może zrobię... O, zrobię te części dwie, dobra. Zrobię te dwie części, bo te chyba mi się tutaj na razie będą przydawać. Będą mi się przydawać, po prostu mi się przydadzą, wiecie o co chodzi. Zrobimy sobie tak, tylko że to sobie damy to, dobra. No i szukamy może kowadła. Szukamy kowadła, czy może będziemy lecieć po prostu i szukać ziomków, bo tutaj zostało tak naprawdę trzech przeciwników. Mamy jeszcze dwóch naszych sojuszników, więc sytuacja wygląda, myślę, że bardzo dobrze. Przynajmniej nie będziemy tutaj osamotnieni na deathmatchu, który będzie tuż za 2 minuty. Tylko że kurde, szkoda, że tutaj nikogo nie ma. To jest właśnie urok też 40-slotowych arenek, bo zwykle gram na odcinkach większe arenki, no i szybko się tutaj wybijamy, po prostu wpadamy masą do różnych tutaj kopalni. Gościu chciał mnie zaatakować, ale w ogóle mnie nie trafił tym atakiem. O Boże, gdzie on się teleportował? Gdzieś widziałem, że perłę trzyma. O, tutaj jest, dobra. Tutaj jest. Gościu no nie ogarnia do końca, nie ogarnia tutaj.
Widać, że nie będzie to należało raczej do trudnych rzeczy. Nie, to jest w ogóle inny gościu, patrzcie, to jest w ogóle inny gościu teraz. Innego gościa tutaj teraz złapaliśmy. No ale dobra, dobra, zawsze coś, zawsze coś. <laughs> Lepszy jakiś przeciwnik do zabicia niż żaden, prawda? Też taka jest tutaj filozofia, no i się spalił, pięknie spalił się tutaj przed nami. Miał kolejnego diaksa, którego chętnie sobie wezmę w sumie. Na wypadek, gdyby się okazało, że jakieś tam jeszcze diaksy zgarnę po drodze. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słuchajcie, jeszcze sobie założę na wszelki wypadek spodnie i sobie zenchantuję. Może jakiś fajny enchant tutaj wydropi. Mam nadzieję, że wydropi fajny enchant, bo zawsze dobre enchanty są na topie. No niestety projectile, aczkolwiek mogło być zawsze gorzej. Zawsze się pocieszajmy, że mogło być gorzej, prawda? Zawsze się tak pocieszam. Ale no wiecie, no gorzej nie może być. Po prostu ja mam syfny enchant, syfny sobie enchant kupiłem, więc syfnie sobie to wszystko enchantuję. No wiem, wiem, nie musicie krzyczeć. W każdym razie zostały dwie osoby właśnie z drużyny żółtej. Tutaj właśnie zabiłem ostatniego reprezentanta drużyny czerwonej. I tutaj patrzcie, to jest chyba ten żółty, którego wcześniej próbowaliśmy zabić. Tak, to jest ten kondzio, to jest ten kondzio dokładnie. Ma klatę, która mnie bardzo tutaj interesuje, ale ma cholerę HP, ale udało się nam go zabić. Tak, tak, tak. Oczywiście udało się nam tutaj go zabić. 20 sekund, chyba zdążę tutaj wziąć po nim itemki. Mam nadzieję przynajmniej. Sharpness 4 miał? O Boże, miał Sharpness 4 chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Albo mi się źle wydawało, cholera, nie mam teraz tutaj za dużo czasu, żeby szukać tego wszystkiego tutaj. Tak, miał Sharpness 4, słuchajcie, ale jajca. No niesamowicie, naprawdę. Czyli tutaj mam Sharpness trójkę 3, 2, a tutaj mam Sharpness 4. Dobra, warto wiedzieć. Ale to mi się już nie przyda, bo już tutaj udało się nam wygrać, kurde, z naszymi kolegami. Ktoś zdobył tego ostatniego fraga, więc nie musieliśmy tutaj walczyć na deathmatchu, a szkoda, bym wypróbował sobie ten Sharpness 4. No szkoda, szkoda, ale cóż, ważne, że się wygrało. No i słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Jeżeli się film spodobał, oczywiście łapka w górę, co 100 łapeczek macie ten super voucher na 15 dni na SVP, na monety, na The Wallsy, no i oczywiście na 500 łapek super VIP na 30 dni. A ja tymczasem dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, a chcesz oglądać kolejne te materiały z Minecrafta i oczywiście też nie Minecrafta, bo zamierzam Agario, Akinatora oraz CS-a również nagrywać, ale CS-a to w swoim czasie, jak już ogarnę jakieś normalne słuchawki do CS-a, nie takie syfne jak teraz mam po prostu. No i jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nie zapomnijcie o voucherkach i siemanko!
'Cause I'm a good girl and you know it. You act so different around me. 'Cause I'm a good girl and you know it. I know exactly who you could be. Just hold on, we going home.